Witamy wszystkich. Gospodarstwo BIO Kunów. Jest z nami jak zwykle Mirek, nasz technolog.
Uprawiamy ziemniak. Największym zagrożeniem dla ziemniaka jest stonka, ale ona jest zbierana ręcznie, ponieważ żeby utrzymać ziemniaki bio w kondycji. Ale już powschodziły, są zawiązki owoców i najgorsze jeszcze jest zaraza ziemniaczana, choroba, która potrafi zniszczyć wszystkie liście i roślina obumiera.
Tak, na naszym polu, pomimo <clears throat> że uprawiamy nasze ziemniaki bez nawozów i środków ochrony roślin, jeszcze nie, zaraza ziemniaczana do nas nie dotarła, ale stonki dotarły w dużych ilościach.
Tak.
W tamtym roku było ich bardzo dużo. Jak sobie, Mirek, radzimy ze stonkami?
Ręczne zbieranie.
Ręczne, ale też poszukujemy jeszcze bażanty. Bażanty są dobre na stonki.
W pobliżu jest las i są bażanty i żywią się stonką.
Tak. Teraz pokażemy Wam, jak na dzisiaj, na dzisiejszy dzień wygląda ziemniak, bo nasze warzywa zawsze kontrolujemy. Przełączę tylko i Mirek, no to czyń, czyń tutaj powinność kontroli. <clears throat> Tu mamy już wyrosły nam ziemniaki. Mirek tutaj. O, teraz tak. Czyli tak, do ziemi, do ziemi wkładamy ziemniaka, jedne, jedną sztukę, z której wyrastają już tu młode pędy. I tutaj się pojawią jeszcze, niestety, jeszcze nie ma, małe ziemniaczki.
Ale już są zawiązki.
Tu są, tu, tu jest zawiązki, tutaj mamy, tak? Tutaj mamy zawiązki. Tak. Już są zawiązki, jeszcze nie ma małych ziemniaków, więc czekamy. Oczywiście nie będziemy nic marnować, także z powrotem schowamy go do ziemi. Mirek, myślisz, że kiedy będziemy mogli jeść pierwsze młode ziemniaki?
No, początek lipca.
Początek lipca?
No myślę, że tak.
Tak, w tym, tutaj akurat jesteśmy na polu, gdzie mamy odmianę Wineta. Jest bardzo dobra, sprawdzona, także zapraszamy. Yy, zamawiajcie przez internet, możecie zamawiać, wysyłamy yy, szybko tutaj paczki, także rano zbieramy, na drugi dzień yy, rano już yy, mogą być na waszych stołach. Yy, I oczywiście bez nawozów i środków ochrony roślin. Pozdrawiamy.
Pyszne ziemniaczki są młode i zdrowe. Konsumować i konsumować. Zamawiać, wysyłamy.
Dokładnie.